Proszę uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, witam Państwa. To wydarzenie, na które mogę powiedzieć w pierwszej osobie liczby mnogiej czekaliśmy od bardzo dawna. To wydarzenie, które było nadzieją mieszkańców Zabierzowa już od, jak dobrze pamiętam, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, od pierwszego. Jeżeli pomyliłem daty, proszę, proszę o korektę. Albo dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, kiedy do planu zagospodarowania przestrzennego wpisano obwodnicę Zabierzowa. Obwodnicę Zabierzowa, która ułatwia nie ruch lokalny, bo to nie jest droga lokalna, e, ułatwia komunikację drogą alternatywną do autostrady A cztery, drogą numer siedemdziesiąt dziewięć, zwaną popularnie Bytomką. E, to droga, która w mniemaniu wielu na przestrzeni już tych kilkudziesięciu lat miała zapobiec tym tragicznym wypadkom, które tutaj bardzo często w samym Zabierzowie miały i mają miejsce. To przede wszystkim działania na rzecz poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym, to eliminacja tych szczególnych zagrożeń, jakie niesie bardzo duży ruch, wzmożony ruch na tej drodze krajowej siedemdziesiąt dziewięć. Pamiętamy, że w obciążenie dobowe jest tutaj jednym z większych w skali całego kraju, kiedy bierzemy pod uwagę średnie natężenie ruchu samochodów. O tym zapewne będzie mówił pan dyrektor Pałasiński, dyrektor Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad. Pani wójt, zwracam się do pani wójt, to starania samorządowców wielu kadencji, bo przecież od kadencji, pierwszej kadencji wolnego samorządu, czyli od maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, poprzez kolejne kadencje Rady Gminy, ale też kolejne kadencje Rady Powiatu. Już w pierwszej kadencji w latach dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące dwa pojawiały się tego typu apele, aby wzmocnić stanowisko wszystkich tych, którzy oczekiwali tej przebudowy. I ta droga została, ta obwodnica została wreszcie wpisana w, w program inwestycyjny i przypomnę, że działo się to z wielką satysfakcją przypomnę, że działo się to w latach dwa tysiące piątym dwa tysiące siódmym i ostatecznie po wielu latach kłopotów, trudności, trudności w ustaleniu przebiegu tej drogi, po uzyskaniu decyzji środowiskowej, dzisiaj ogłaszamy przetarg na projekt tej drogi. To najlepsza forma zdaniem inżynierów drogowców, to najlepsza forma zdaniem kierownictwa Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad i z tym nie polemizujemy. Dzisiaj e, Zapadła decyzja o ogłoszeniu przetargu. Mamy określone terminy, a mamy określone daty graniczne, w których przetarg zostanie rozstrzygnięty, w którym umowa zostanie podpisana i to jest kwestia kilkunastu tygodni. Dalej projektowanie, dalej decyzja o pozwoleniu na budowę Z R I T i realizacja tej inwestycji. O tym zapewne będzie, będzie mówił pan dyrektor Pałasiński. Ja chciałem w tym miejscu podziękować wszystkim tym, którzy przez te lata cierpliwie e, pracowali nad e, uzyskaniem tego poziomu przygotowania tej inwestycji, który pozwala na dzisiejsze ogłoszenie przetargu. Bardzo dziękuję samorządom, samorządowi gminy, dziękuję pani wójt, dziękuję panu staroście i samorządowi powiatowemu i dziękuję panu marszałkowi i samorządowi wojewódzkiemu. Bez tej dobrej współpracy z samorządami zapewne te inwestycje, jak obwodnica Zabierzowa, ale także i północna obwodnica Krakowa, jak obwodnice wielu miast, Sanoka czy Tomaszowa Lubelskiego nie byłyby możliwe. To dzięki dobrej współpracy z samorządami możemy te obwodnice budować i w takiej w dobrej współpracy mam nadzieję i życzę, aby te wszystkie plany się powiodły. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze.